Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Stowarzyszenia Młoda Polska. Jest z nami prezes stowarzyszenia Jan Strzeżek, radny warszawski, Dobromir Szymański, radny Inowrocławia, wiceprezes Stowarzyszenia Młoda Polska, Jakub Eltman, radny miasta Konina, wiceprezes Stowarzyszenia Młoda Polska. Oddaję głos panu Janowi.
Szanowni Państwo, w tej chwili rząd Prawa i Sprawiedliwości bardzo dużo mówi o tym, jak chce pomóc młodym ludziom, budując mieszkania czy pro-, programując poszczególne oferty kredytowe dla młodych ludzi na zakup pierwszego mieszkania. Właśnie podczas tego posiedzenia Sejmu jest głosowany projekt, który ma umożliwić tani kredyt dla młodych osób, tani kredyt na zakup pierwszego mieszkania. Fakty są jednak takie, że to, o czym mówi minister Buda, minister rozwoju, osoba odpowiedzialna za programy mieszkaniowe w Polsce, jest absolutną fikcją. Program kredytowy nie doprowadzi do tego, że będzie więcej mieszkań. Program kredytowy nie sprawi, że młodzi ludzie będą mieli bardziej dostępne mieszkania. Program kredytowy, który proponuje Waldemar Buda, doprowadzi tylko do jednej rzeczy. Doprowadzi do tego, że mieszkania będą droższe. Dlatego, że nie jest problemem dostępność kredytowa. Zasadniczo, jeżeli byśmy spojrzeli na to, to możliwości otrzymania kredytu są stosunkowo spore, jeżeli ktoś ma już pieniądze na wkład własny. Problem jest natomiast zupełnie innej natury. Problem jest taki, że mieszkań po prostu nie ma. I Waldemar Buda jako polityk sprytny budować mieszkań nie chce. Dlaczego? Dlatego, że jest w stanie się na tym przejechać. Dlatego proponuje program, który pomoże bankom. Dlatego, że jeżeli byśmy spojrzeli przez pryzmat dużych miast, gdzie te ceny mieszkań są najwyższe, to za mając średnią pensję miesięcznie w gospodarstwie dwuosobowym, czyli dwie osoby zarabiające średnią pensję, eksperci wyliczyli, że dzięki programowi Waldemara Budy takie osoby są w stanie kupić, uwaga, i teraz czas na werble, osiemnaście metrów kwadratowych w Warszawie albo trzydzieści jeden metrów kwadratowych w Rzeszowie. To nie jest rewolucyjny program, to jest program absolutnie pokazujący, że PiSowi nie zależy na tym, żeby Polacy byli w stanie kupić sobie mieszkania, że PiSowi wcale nie zależy na tym, żeby te mieszkania były bardziej dostępne. PiSowi zależy tylko na tym, żeby udać jakiś pozorny ruch, wyprodukować jakąś ustawę, z której tak naprawdę skorzystają bogatsi ludzie w większych miastach. Co jest w tej chwili tak naprawdę potrzebne, żeby program mieszkaniowy rozwiązać? A jesteśmy w tym miejscu nieprzypadkowo, dlatego że radny Eltman jako radny miasta Konina powie nam więcej na temat tego, że tutaj mogłyby być mieszkania dla mieszkańców Konina, mieszkańce, mieszkania dla młodych. Potrzebne jest to, żeby samorządy we współpracy z państwem budowały mieszkania. I jest nawet specjalnie powołana instytucja, która ma się budowaniem tanich mieszkań na wynajem zajmować. Nazywa się Krajowy Zasób Nieruchomości. Wczoraj pojawiła się informacja opublikowana przez jeden z prywatnych, z prywatnych portali internetowych, że K Z N, czyli spółka, która właśnie ma budować mieszkania, jest w tej chwili łupem politycznym stronników Adama Bielana w ramach rządu Prawa i Sprawiedliwości. Okazuje się, że mobbing, libacje alkoholowe, czy nawet specjalne zatrudnianie większej ilości kierowców po to, żeby te imprezy mogły trwać długo w noc, a żeby potem prezes mógł spokojnie dojechać do domu po imprezie, są codziennością w spółce, która ma budować mieszkania. Ile powstało mieszkań od kiedy ta spółka istnieje?
Równe zero. Tyle właśnie zbudowała ta spółka, a jest bardzo szeroko i hojnie dotowana. Co proponujemy jako Stowarzyszenie Młoda Polska? Proponujemy dziesięć miliardów złotych rocznie na program budownictwa społecznego. To znaczy scenariusz jest prosty. Państwo za pośrednictwem P K P czy Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa przekazuje grunty samorządowi, a samorząd za, także za współfinansowaniem Banku Gospodarstwa Krajowego buduje tanie, czynszowe mieszkania, niskoczynszowe mieszkania na wynajem. Dotąd PiS takich inwestycji nie chce robić i dlatego chcę powiedzieć młodym ludziom, którzy pewnie będą tę konferencję prasową oglądali, żadnych mieszkań nie dostajecie. PiSowi nie zależy na tym, żebyście dostali mieszkania. Interesuje was tylko, żebyście się odwalili, zagłosowali na jesieni, a potem radźcie sobie nad Tamizą albo Sekwaną. Dziękuję bardzo.
Dobromir?
Teraz kolega radny Eltman.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w miejscu przy działce, które, na której mogły powstać nowe mieszkania. Deweloper, który chciał tutaj budować mieszkania, zgłosił wniosek do Rady Miasta dotyczący Lex Developer. Mogły tutaj powstać mieszkania, jasne, nie do końca zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, ale właśnie dlatego mogło powstać tutaj więcej mieszkań, dokładając to jedno piętro, które deweloper chciał dołożyć, tak aby tych mieszkań po prostu powstawało więcej. W Koninie powstaje dwa i pół mieszkania na tysiąc mieszkańców. W grupie porównawczej, czyli w miastach podobnej wielkości, tych mieszkań powstaje prawie cztery na tysiąc mieszkańców. Jak widzimy, w Koninie tych mieszkań powstaje zdecydowanie za mało, a Rada Miasta, kiedy ma możliwość umożliwić deweloperowi wybudowanie dodatkowych mieszkań, które będą dostępne na rynku, zgadza się, to nie będą mieszkania, które będą w zasobach komunalnych, w zasobach socjalnych, ale będą zachęcały osoby młode, które będą mogły korzystać z różnych programów pomocowych i zostać w tym Koninie. Doskonale wiemy, z jakimi problemami mierzy się Konin, że to wyludnianie jest realnym problemem naszego miasta. I jeżeli nie będziemy budować mieszkań, jeżeli te mieszkania nie będą łatwo dostępne dla osób młodych, nie, nie rozwiążemy problemu wyludniającego się naszego miasta. Dlatego uważamy jako stowarzyszenie, że ogromnie ważna kwestią jest to, aby móc osobom młodym zapewnić podstawowy element, jakim jest mieszkanie, a aby to zrobić, tych mieszkań musi po prostu być więcej.
Szanowni Państwo, no cóż więcej dodać. Tak jak kiedyś problemem była praca, znalezienie tej pracy, tak teraz problemem dla młodego człowieka jest znalezienie mieszkania. Oczywiście w przystępnej cenie. Gdyby tych mieszkań było więcej, ceny również by spadły. Kolega Jan wspominał o spółce K Z N, która promuje społeczne inicjatywy mieszkaniowe. Tych mieszkań, te mieszkania w ogóle nie powstają. U nas w Inowrocławiu w mieście w ogóle nie ma mieszkań. Ta spółka służy jedynie tylko do zakładania, do załatwiania pracy lokalnym działaczom Prawa i Sprawiedliwości. Nie wybudowała żadnego mieszkania. Inowrocław, podobnie jak Konin, mierzy się z problemem wyludniania.
A obecnie programy rządowe ani nie wspomagają tego, ani samorząd również nie podejmuje żadnych inicjatyw związanych z budową mieszkań. Dziękuję bardzo.
To jeszcze pozwolę sobie dodać dwa zdania. Dużo się mówi o tym, że chcemy, żeby młodzi ludzie zostawali w swoich miastach. Dużo się mówi o wyludnianiu takich miast jak Konin, takich jak Łomża, wszystkich średnich miast, często także byłych miast wojewódzkich. I z jednej strony chce się, żeby te miasta się nie wyludniały, chce się, żeby młodzi ludzie zostawali w tych miastach, a z drugiej strony nie ma konkretnie żadnej oferty ze strony rządu, któremu powinno zależeć na tym, żeby życie Polski nie odbywało się tylko w Warszawie, Poznaniu, w Krakowie, tylko żeby odbywało się także w mniejszych miastach. Nie proponuje się żadnych konkretnych rozwiązań mieszkaniowych, a powiedzmy sobie szczerze, z perspektywy młodego człowieka istotne jest to, żeby mieć najpierw dobrą edukację, później dobrą pracę i przy okazji, żeby móc się wyprowadzić od rodziców, żyć samodzielnie. To sorry, jeżeli rząd Prawa i Sprawiedliwości, a także każdy kolejny, nie zadba o to, żeby młody człowiek był w stanie sobie pozwolić na kawalerkę, na wynajem, no to w takim razie musimy się liczyć z tym, że takie miasta jak Konin, Łomża, Tarnobrzeg czy Puławy będą po prostu się wyludniały i będziemy zaskoczeni za kilkanaście lat, że wszystkie miasta poza tymi największymi będą tak naprawdę miastami przeznaczonymi, w których żyją tylko i wyłącznie osoby starsze. Czy mają może Państwo jakieś...
Jeszcze, jeśli jeszcze mogę... Yy... Oczywiście też doceniamy to, co się dzieje w mieście Koninie w kontekście Miejskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Jak wiemy, M T B S w Koninie buduje te mieszkania w perspektywie dostępu, dojścia do własności, w perspektywie mieszkań socjalnych, komunalnych. Doceniamy również pracę Komisji Mieszkaniowej, która w w ostatnim czasie bardzo mocno zredukowała tą kolejkę oczekujących na mieszkania z tego zasobu komunalnego i społecznego. Jednakże w tym wszystkim, w rozwiązaniu tego problemu istotny jest również ten element mieszkań dostępnych na rynku, tych mieszkań prywatnych, na które osoby będą mogły sobie pozwolić niezależnie od tego, jaki mają dochód, jakie mają problemy społeczne, wykluczenia socjalne i tak dalej. Więc doceniając to wszystko, musimy rozdzielić kwestię budownictwa społecznego od budownictwa prywatnego, na które, jak wiemy, Rada Miasta często nie wyraża zgody, bo ten przykład, który, przy którym się dzisiaj znajdujemy, nie jest pierwszym i jedynym przykładem, kiedy Rada Miasta odrzuciła projekt Lex Developer. Zdaję sobie sprawę, że jesteśmy w przestrzeni, gdzie pewne prawa obowiązują, mamy przestrzegać planów miejscowego zagospodarowania przestrzennego, ale skoro te dane, które podałem na początku, one są wzięte ze strategii miasta Konina, więc tam mamy konkretny zapis, że mamy wspierać mieszkalnictwo, ponieważ z analizy wynikało, że jest z tym słabo. Jednocześnie Rada podejmuje zupełnie inne decyzje, których ja zwyczajnie nie rozumiem, ponieważ jestem za tym, aby powstawały w Koninie nowe mieszkania. Czy mają Państwo jakieś pytania?
A z czego to może pana radnego zdaniem wynikać ta niechęć większości radnych do budowania e, komercyjnych mieszkań?
Myślę, że jest to związane z tym, że w wielu aspektach spotykamy się z protestami mieszkańców okolicznych działek. W przypadku tego skrzyżowania Topazowej i Cyrkoniowej mieliśmy do czynienia z protestem mieszkańców ulicy Topazowej, którzy nie chcieli po prostu przy swojej działce wysokiego budynku, gdzie tych mieszkań mogłoby powstać więcej. Oni mają świadomość, że miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje tutaj budynek trzykondygnacyjny. Dołożenie tej czwartej kondygnacji było dla nich już problemem, w związku z czym napisali do radnych, przyszli na sesję, przyszli na komisję, oprotestowali to. No i radni nie podejmowali decyzji z punktu widzenia ekonomii miasta, rozwoju miasta, przyszłości młodych osób w mieście, ale z punktu widzenia tych mieszkańców, którzy przyszli do nich z protestem. Więc pytanie, czy zarządzanie miastem polega, uważam, że polega na podejmowaniu trudnych decyzji. Rada podjęła taką, a nie inną, sprzyjającą mieszkańcom ulicy Topazowej, ale czy jest to decyzja, która sprzyja rozwojowi Konina? Mam wątpliwości. Ja przede wszystkim chcę rozwoju swojego miasta, a moje miasto nie będzie się rozwijało, kiedy nie będziemy mieli nowych mieszkań. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje różne miejsca, ale również znowu spotykamy się z oporem. Przypomnę sprawę osady yy, i procedowanie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Okej, od pewnej momencie, ileś metrów od drogi była dopuszczona zabudowa jednorodzinna. Proszę mi powiedzieć, kiedy ostatnio była tam powódź? Nie, uważam osobiście, że nie jest to teren powodziowy, który jest zagrożony wielką klęską, gdzie miasto będzie musiało wypłacać odszkodowania. Jedźmy dalej, wyjedźmy z granic miasta, gmina Krzymów. Budują się tam ludzie na potęgę. W Koninie nie mogą, ponieważ przyjęliśmy takie, a nie inne zapisy. Więc tych, a tym bardziej, że mamy do czynienia z czymś takim, że mieszkańcy chętnie wyprowadzają się do domków jednorodzinnych, ale w Koninie niestety nie mogą, więc wybierają ościenne gminy.